Kurczę, dużo ich jest yy, wspaniałe. Kinga Preis, bo jest wielka. <laughs> Jest wspaniała.
Ewa Konstancja Bułhak.
Tak, nie czuję się, jakbym grał w kalambury, ale absolutnie y, dziewczyną, która mnie zachwyca za każdym razem na scenie, jest Wioletta Kopańska.
Grażyna Szapołowska.
Na pewno mogłabym wymienić na przykład Agatę Kuleszę, ale no jest, za nią idzie jeszcze szereg innych bardzo dobrych polski, polskich aktorek, które są dla mnie wzorem.
Z dziewczyn Kinga Preis, Anita Sokołowska, Edyta Olszówka. No jest troszkę. Anna Seniuk oczywiście, ze starszego pokolenia.
O mamo, przychodzi mi tyle wspaniałych aktorek do głowy, że chyba nie będę tutaj nikogo stawiał na piedestale. Drogie panie, e, moje uszanowanie dla was wszystkich, jesteście wspaniałymi aktorkami. Amen.
Ewa Gawryluk, dzień dobry. Zapraszam do oglądania serialu To nie ze mną. Znaczy troszeczkę ze mną będzie, dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam, bo warto.
Ja nie tęsknię za nikim i nie kocham nikogo.